Witajcie na spóźnionej premierze Magnetyczny pięć. Tutaj szukamy czarnych lub niebieskich piątek. Piątki nam mnożą razy dwa. Tabela wygranych. Mamy dziewięć stopni wygranych. Najwięcej możemy wygrać pięćset tysięcy. Zdrapeczka mi się bardzo podoba, bardzo ładne kolory ma. Zobaczymy, jak będzie z wygranymi. I szukamy piątki. Mamy trzy, osiem, trzy, trzy, dwa. Jest piątka, super. Zdrapeczka z numerkiem siódmym. Siódemka to jest moja ulubiona liczba, więc fajnie, że coś w niej jest. jeden, sześć, dziewięć, cztery, sześć, dwa, jeden, siedem, osiem, osiem, dwa, jeden, cztery i siedem. I zobaczymy sobie, ile mam pod piątką. I pod piątką jest zwrocik dziesięć złotych. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę, że chociaż coś wpadło. Kontrolne S S. Następna zdrapeczka z numerkiem dziewiątym. I szukamy piątek. I mam dziewięć, trzy, jeden, dziewięć, osiem, trzy, osiem, siedem, osiem, cztery, dziewięć, sześć, siedem, cztery, dwa, sześć, cztery, jeden, siedem i sześć. I zdrapeczka z numerkiem dziewiątym jest przegrana, kontrolne Z U. I ostatnia na dzisiaj z numerkiem jedenastym. siedem, dwa, sześć, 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 jeden, trzy, cztery, cztery, jeden, osiem, dwa, dziewięć, siedem, jeden, cztery, trzy, dwa, trzy, siedem. I ta też zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne S Y, czyli na wydane trzydzieści złotych. dziesięć złotych nam się zwróciło, więc bardzo fajnie, nie jest źle, bo jakaś wygrana zawsze na pomnożenie jest. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!